Witam wszystkich. W tle jest mój brat, ale nie chcę się pokazywać. <laughs>
Ale to nie ta ręka.
Jedna z pierwsza skrzynia.
I kosa.
I kosa!
Pierwsza z 30.
<laughs> No, nie tym razem. Memorial StatTraku, o widzisz.
O, ej, nie brzydki skin.
Nie brzydki skin, ładniutki. Fajny do skauta. <laughs> I chyba pierwszy raz widzisz, żeby tyle skrzynek otwieramy.
Ej, a chyba nie musisz klikać na klucz, żeby go użyć, tylko od razu na skrzynkę możesz kliknąć.
Tak, tak, mogę dać.
A, nie klikniesz.
Kolejna. Kosa, tak. Kosa.
Taki wózek widłowy w
No. No niestety. Jak?
PC Green.
Tak, lekkie zużycie, o dziwo. Okej. Lecimy dalej. Kolejna. Dawaj kosę, kosę. Aj.
Ale masz dwa USP.
Mam dwa USP-ki, ale to mocne zużycie już. No cóż. Mocne zużycie.
No nieźle wyglądał.
Nieźle wygląda, nieźle. Tutaj skiny są niebieskie, są bardzo ładne. Dobra, nic ciekawego nie dropło znowu.
Nie no, dropło. Frytki i jajko sadzone.
A, tak.
<laughs>
Może w tej będzie kosa, kto wie. Druga. Jeśli dropnie... Ej, druga kosa jakby dropła, to ja bym był w szoku. Ale...
Ej, fajny Glock.
Fajny, fajny, ładny Glock, to prawda. Szkoda, że nie dropnął. Lekkie zużycie. Też jak MK.
Ej, nie brzydka.
Też ładne skiny.
Ogólnie
Były light blue, tak? Te takie...
w sensie albo ci drobiło coś fajnego, albo wcale.
No.
No tak, no bo jak dajesz z jednej skrzynki, to dostajesz z tej samej skrzynki, nie?
Tak.
Tier wyżej.
Tak.
Dopiero jak robisz mashup, to masz...
Tak.
O, ej, w StatTraku.
W StatTraku lekkie zużycie, a to w StatTraku to jak nawet jakbym nie miał uspa, to bym sobie z niego grał.
Bo ty masz u siebie StatTrak.
Tak, mam u siebie StatTrak. Mam. No tam czerwony był.
O, i patrz. I kosa leci teraz.
I teraz kosa leci?
No, ja ci mówię.
<laughs> Ale to w ogóle mój kałaszek jest.
O, kałaszek był.
Ja go mam. O.
To nie twój.
Tak.
Nie no, tamten był w skrzyni.
A, no w sumie. <laughs> Okej, otwórz, by zachować. Kolejna skrzynia. Proszę, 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 kurczę. Dawaj, dawaj złoto. Gold, gold, gold.
Ej, to był Zeus?
Tak, to są skiny do Zeusa.
A pomysł skiny na bombę, nie?
<laughs> Jezus Mary, ale to by musiało ciekawie wyglądać.
Paczka z impostu.
<laughs> Impost.
Dlaczego? <laughs> Tak, tak. Tylko Elite Build jest ładnym skinem do kałacha, moim zdaniem.
W sensie jest osiągalnym, niebrzydkim skinem do kałacha.
Tak, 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 tak. Kolejny niebieski skin. Po testach bojowych.
Rozdawał tego. Grotto. Też mapy, no.
Grotto! O proszę, Zeusik w końcu.
O, Zeusik.
O Jezu, ale obdrapany po testach bojowych.
Kosaj. Okej, ale spoko wygląda.
To jest chyba 5 zł, z czego co pamiętam. Zapłaciło tylko za skrzynkę, a nie za klucz. Ale dobra. Może w kolejnej będzie coś fajnego.
O, to UMP było fajne.
Mam też tam to UMP. Ładny skin bardzo do UMP, mimo to, że z UMP nie korzystam. Ale no, bardzo ładny. Dawaj, a teraz dawaj kosę. Kosia, kosia. Chciałbym. Proszę, kosa. Bardzo bym chciał kosę drugą. Proszę. Kurczę. Ale różowego skina też bym nie odrzucił.
O nie! Tego już nie mieliśmy dzisiaj, nie?
<laughs> Tak! Nowy skin zupełnie. Proszę, kosa, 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 kosa. Gail.
O, Galil.
Oj, o Jezu, jaki to stan jest?
Ty, ale matowy, faktycznie. To jest chyba Battle Scarred, tak?
Tak, po ciężkich walkach. W beznadziejnym stanie, ale ładny skin w Factory New by był. Używałem go kiedyś nawet. Tylko poszedł na sprzedaż.
Ja pamiętam, jak Scout był bardzo celną snajpą.
Dalej jest bardzo celną snajpą.
Dalej jest bardzo celny, ale go znerfili, pamiętam. On podczas skoku już nie jest taki celny jak kiedyś chyba, nie?
No nie jest, faktycznie podczas skoku nie jest aż tak celny.
A on trafiał tam, gdzie celowałeś podczas skoku.
Dobra.
A szkoda, że nie ma jak w tych, nie wiem, w symulatorach, nie? Że otwórz 10 jednocześnie.
No, no. Ta nowa jest bardzo ładna w grze. Się dawaj, no chociaż różowy, żeby spadł, żeby było...
Chociaż żeby kałaszek poleciał.
Tak, kałaszek, żeby chociaż poleciał. Mockingbird.
Ty, aż mi się mem przypomniał.
No.
O, you are a mockingbird. You are a mockingbird.
<laughs>
I mnie tak przedrzeźnia.
Jezu. Dawaj, dawaj, dawaj.
Okej. On w ogóle jest zrobiony jakby z puszki tam.
Najbrzydszy skin z wszystkich. A ten ma fajny float, bo 9/11.
<laughs>
Fajnie było, gdyby te 6 skrzynek coś faktycznie dropło w końcu.
Przez cały czas dropi coś skrzynkę.
Tego Digla bym bardzo chciał, on jest bardzo ładnym skinem.
Aż tak?
Albo kosę, fajnie by było, zobacz.
Mój najlepszy drop to było AWP Manowar.
Naprawdę?
Tak.
No u mnie kosa, no.
O, u mnie kosa.
A może druga, może upgrade będzie na lepszą, kto wie.
M9 Bayonet StatTrak.
Nie, byś musiał stare skrzynki otwierać. Już nie ma, w nowszych już nie ma M9 Bayoneta. Starymi skórkami.
Nie, to co to jest? Co to jest?
A między kałachem jeszcze.
Co to jest? Co to było?
So close.
Ja nie mogę, ale mnie wrobili. Co to było? To było chamskie.
Tak się nie robi.
No właśnie, panie Valve. Panie Gaben, co to miało być?
Gaben.
Teraz proszę oddać.
Gaben, sypnij. Gaben, teraz sypiesz.
Mockingbird, ale w StatTraku.
Gaben, posłuchaj mnie.
No, ostatnia skrzynka.
Ostatnia skrzynka Gaben i tu jest kosa. W StatTraku.
Dawaj, otwórz.
Factory New.
Otwórz. Może ty wyniesiesz mi szczęście. Otwórz, by...
Otwórz.
Tak. I otwórz, by zachować.
Gaben.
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 Kurczę.
Gaben, no weź.
Ale float. Zobacz, 0.1000. 1000.
Wow.
Tylko szkoda, że to nie będzie nic, że dużo warte to nie będzie. Dobra. To wszystkie skrzynki niestety otworzyliśmy. Oprócz tej jednej, ale nie stać mnie na klucza. Już. No cóż.
Gaben mógłby dorzucać do 10, do 10 kluczy 11 gratis.
Tak, tak. Za 10 kluczy jeden gratis. To jest promocja w Biedronce. Niestety kosy nie było, ani żadnego różowego skina też nie było. Czyli przewaliłem 400 <laughs> na nic. O, portfel boli, dobra. Miłego, bye bye.
Hello.
Elo.